Godziny runa miał. 3-godzinny runik. No. 3-godzinny runik. W ryzykowym deszczu. Zobacz, co Lewandowski odjebał. Co? Jezus, ty kurwa! Nie wysy... No to... Chryste, panie. Troszkę głośnawo, aż za głośnawo. A mnie nos zaczął swędzić, tylko odpaliłem. Chryste. Cześć, cześć, Trihardo Milos, witam. Kurde, bym ten... Dobra, nie będę go tykał i ostatnio to rozwiązywało problem, jak się go nie dotyka. To czegoś tam nie podrażniam. Dobra. Dziękuję, Shurisen. Dziękuję. Witam serdecznie, cześć. Zagraj w Among Us? A nie ukrywam, że mogę spróbować zagrać. Zobaczymy, czy ktoś mnie zaprosi. Jak ktoś będzie miał slota, to zagram. Jak nie, to w terarkę sobie pogram. A ryzyko deszczu? Chyba nie będzie dzisiaj ryzyka deszczu, chyba nie będzie. Pewnie będę pepegował na starcie, bo trzeba się rozgrzać.
Dobra, tym ruszasz, ale jak to powiększyć?
Tak godzinkę i dopiero potem będzie się lepiej grało.
A ja właśnie ruszysz.
No. Bo ruszać też mogę, ale jak to powiększyć?
Jestem jeszcze nieobudzony dokładnie.
Pineski?
Ty masz mniejszy niż ja, czy jak?
Nie mogę pineski
No mam takie samo, a chcę większe.
No, ale monsterek zaraz
sobie.
Czemu chcesz większe?
wleci.
A to nie powiększysz tego chyba.
No właśnie, ale można podobno, bo na przykład jak patrzę na zagraniczne, jak grają, to mają takie duże ikonki.
Ważne o gierce Adama.
Po co powiększyć? Nie wiem.
Muszę mieć
Sobie.
Kosmiczny przekaz.
Discorda Premium. Jest mój filmik już.
Specimen. Czy, co? Kurwa, nie... Powiem wam. Patrzyłem na czat, jak... Patrz. Pozdro. O, dobra, jestem rozgrzany. Duo śmierci. A może zajebiemy kogoś z bomby? Tak od razu. Tu jest jakiś tunel, żeby się przejść? Chuj, kurwa. Klikam report. Znalazłem ciało przy ofisie. Przy ofisie, na środku mapy.
Office gdzie jest?
Środek mapy pomiędzy budynkami, jakby przy takiej, między taką alejką zreportowałem.
To ja... Kuba. Kuba, kto jest z nami?
Tak, ja robiłem quest.
Kto jest z nami, Kuba?
I widziałem, że
Zefir i kto?
Ja jestem, ja jestem.
przechodził... Kurde,
Nie.
Zefir.
widziałem, że przechodził...
Znaczy nie. Ja Wojtek, nie wiem, gdzie widziałeś Zefira.
Kto to był?
Może jak robiłeś questa?
Ale na nas jest ktoś. Zielony jest,
Ja
Na nas jest?
ale...
jestem, ja. Ja, bo światło zgasło, to wszedłem w was, bo się bałem, że któryś z was mnie zajebie.
A. Nie, ja powiem jak bo ja widziałem dosyć długo się Ortisa.
To nie był over, to nie był over. Znaczy się, no nie mogę powiedzieć.
Na początku gry Ortiz porobił tego questa w dropshipie.
Ze mną. Remigiusz na nas patrzył, bałem się, że nas...
Eskortowałem, tak.
O Boże, że eskortował, nie mówię, że nie. Patrzył na nas Remigiusz, poszliśmy w dół oboje. Ortiz gdzieś poszedł chyba w prawo, nie wiem, gdzie poszedł Remigiusz. Ja zacząłem robić questa z tobą, więc na pierwszy rzut oka na to zabójstwo są cztery targety. Ja, Remigiusz, Bobasko, Zefir i Remigiusz.
To jest pytanie, gdzie poszedł Ortiz? Czy ktoś go widział? Bo to jest bardzo ważne.
Nie. Ja nie widziałem. Po prostu ja potwierdzam wersję Kubona, że byłem z Kubonem, robiliśmy questa na środku mapy tam przy tym czymś i był Zefir obok nas i jak te kille były na dole, to nie ma szans, żebyśmy byli, a Kubon potwierdza Remigiusza, więc no nasza czwórka.
Tak. Znaczy nie, nie.
A nie, nie.
Ja potwierdzam sam początek Remigiusza. I przez pierwsze 3 sekundy stał i na nas patrzył, nas eskortował,
A, okej.
Nie no, ja później nikogo nie widziałem, jak zgasa miałem
tak jak mówisz.
Ale strasznie poszedł na dół, więc to musi być prawa strona, czyli I kill you, Ero, Tadam lub Natalka.
szansę, to nikt nie zobaczy.
Znaczy ja zreportowałem ciało, byłem na środku, robiłem taski i w
Chaotic robiłeś?
Na środku.
pewnym momencie jak szedłem, tak, na środku przy ofisie, jak szedłem do drugiego taska, to zauważyłem ciało.
Chaotic? No.
Więc no po prawej nie za bardzo mogłem być.
Co robiłeś?
Zdążyłem dwa taski zrobić. Pierwszego w tym respawnie, potem na prawą stronę pobiegłem.
Jakie?
Do prawej.
Jakie taski robiłeś?
Pierwszy ten... Wiesz, no <laughs> nie pamiętam.
Oj, oj, oj,
Aha.
Nie wiem, inaczej, kogo nie było w środkowej części mapy?
oj, oj.
O, kogo nie było
Ciężko jest nie pamiętać questa, tak szczerze.
Gdzie był Remigiusz?
widać w środkowej części mapy?
Nie, za długo już
Gdzie był Remigiusz? Gdzie był Remigiusz?
Mnie nie było widać.
Ja jestem na dole przy tym ostatnim, przy tym takim najdalszym, co się robi w
To minąłeś Tabasco?
Mnie nie
wężyka.
A minąłeś Tabasco?
Chuj, nie wiem.
Pierwszy task
A Tabasco nie widziałem, nie.
było.
Nie wiem, ja nie wiem, nie widziałem. Światło zgasło.
Śmierdzisz mi Remigiusz, ale skupuję, ale śmierdzisz.
samolotem latałem w pierwszym tasku, a w drugim nie pamiętam, co robiłem.
Dobrze, zamęt jak chuj. Nic nie wiadomo. Mogłem na Erotika zagłosować.
Śmierdzisz mi Remigiusz, no.
Ja i Kill you raczej czyści.
Erotyk też mi śmierdzi. No ja, no. Ale wyżej śmierdzi.
Czyli trzeba zabić Kubona. Trzeba zabić Kubona, bo Kubon mówi, że śmierdzi. A chcemy zachować tych. Fix lights, czyli teraz najlepiej by było tutaj i od razu tunelem kogoś złapać. 7 sekund cooldownu, czyli ktoś chyba zabił. Obok tunelu najlepiej, bo wtedy się przemieszczę z bomby gdzieś do kogoś, kto mi da alibi. Mogę sabotażować coś? Nie wiem. Chuj, światła, drzwi. Co to są? Kamery? Nie, to pokazuje chyba, kto jest żywy, kto nie. Za 5 sekund mogę po prostu kogoś sprzątnąć i... Tu jest od razu tunel.
Ty nie widzę, kto żyje?
Tylko poszło.
Ja pierdolę.
Ale
Wszyscy wymordowani.
Wiem, że śmierdzi Remigiusz, no.
Kuba, ale ty na początku powiedziałeś, że myślisz, że to jest ten.
Ładny double. Gutek.
No, tam ładnie poszło.
Że to jest... Nie, właśnie powiedziałeś, że to może Remigiusz, że widziałeś coś, ja tak miałem, to może na pewno nie jest on.
Nie, na samym początku go widziałem i dlatego na mnie to śmierdziało.
No tak, ale...
Odpowiedź mieliście to, że ja zostałem pierwszy odjebany.
<laughs>
Ej, serio,
Karma.
A ja tak właśnie, bo Remek
pierwsze co pomyślałem, że chcę się zemścić, ale mówię, zagłosuję na Remka, on jest emocjonalny, obrazi się. No obrazi się, popłacze się, że jednego zagłosowałem.
Tak,
Tak.
No tak jest.
Spłakany mnie zajebał, jak tylko miał okazję. Światło
A, alerty są wyłączone, już włączam.
No, też wydaje mi się, że można głosować Remigiusza.
Sensu. Muszę kogoś wyhaczyć. Tu jest dziura, więc... Ty chyba nie widział, kurwa. Chyba nie widział. Jakimś cudem. Na kamerkach będę siedział i powiem, że coś widziałem. Nie no, to bez sensu. Nie widział, nie widział, no nie mógł widzieć, przecież by to zgłosił. Najlepiej siedzieć z kimś Oj, nie połapią się. W sensie niemożliwe, że po takim czasie fakty skojarzą.
Witam serdecznie tu wszystkich zebranych.
O, witam, witam.
Dobry. Witam cię Witoldzie przede wszystkim, prawda?
O, cześć.
Bo ogólnie robię sobie, że powiem, robię sobie kuścika na
<laughs> Ja pierdolę.
Idę sobie, nagle włączone światło, przebiega obok mnie bardzo zmęczony Witek i biegnie w prawo. Co dziwne, jak był Witek w laboratorium, to nie pobiegł w dół, tylko poszedł sobie w lewo.
No tak, ale czekaj, czekaj, bo argument, że obok ciebie przebiegam, to jest taki średni, bo taski się robi, no i ogólnie biegasz z jednego miejsca do drugiego.
Ale oczywiście, Witold, dlatego pozwól do tego dojść. Pierw poszedłeś ze mną w prawą stronę i tam był też Sarko. Sarko się cofnął w lewo, ty się cofnąłeś w lewo. Ja
Tak, i poszedłem w stronę kamer roomu i to tak daleko, na drugą stronę mapy.
Tak. I potem, że powiem, nie poszedłem do Speci Roomu, ja tam poszedłem, zrobiłem questa, idę w lewo, a ty biegniesz w prawo, gdzie mogłeś zrobić już tego questa, jak chciałeś go zrobić.
Nie, no nie, no nie, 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 bo teraz mówisz głupoty. Jak idę w prawo? Szedłem w lewo i to już byłem po drugiej stronie mapy praktycznie.
Oczywiście, możesz kłamać, to nie ma
Ale to nie kwestia kłamstwa, to kwestia interpretacji faktów, a twoje są rozbieżne z rzeczywistością.
Fakty są takie, Witold, że biegłeś w prawo, ja biegłem w lewo.
No nie biegłem w prawo, biegłem w lewo, byłem po przeciwległej stronie mapy już po czasie.
I leżało ciało IQ. Dobrze, Witold, więc jeden z nas zabił.
Czekaj, Kubon, ty mówisz, że on... Kubon, powtórz jeszcze, w którą stronę biegł, najpierw, a potem w którą?
Pierw był w laboratorium od góry i się z niego wycofał.
Tak.
Następnie ja poszedłem w dół w tym laboratorium zrobić questa w prawym dolnym rogu.
Czekaj,
I w tym momencie, jak biegłem w lewo, żeby wyjść z tego laboratorium, bo miałem questa tam w adminka ofiska, idę w lewo, widzę ciało I Kill You, a z prawej strony nadbiega naprawdę rozwścieczony Witold.
Nie, nie, czekaj.
A światło było włączone.
Szczerze, że jak zacząłem iść na tą stronę, to światło nagle zgasło i widzę, że był koło mnie. No i potem poszedłem w drugą stronę naprawić światło, ale przy światłach nikogo nie było Witeczka. Nie szedł nawet na tą stronę. Nawet nie szedł do świateł.
Witeczek uciekał od świateł. Jak światła były wyłączone, Witeczek biegł do speciroomu.
Ja nie widziałem, że zgasły te światła. Nie wiem, tu jest, ale tu jest takie mocno słowo przeciwko słowu. Ty mówisz, szedłem prawo, ja mówię, że szedłem w lewo i tak, no nie wiem, no.
Oczywiście Witold, oczywiście Witold, oczywiście Witold.
A ja mogę być
Znaczy dobra, Kuba może faktycznie
A równie do...
A dlaczego?
Mogę jeszcze powiedzieć...
Za dużo osób naraz, ciężko.
Dajcie powiedzieć coś jeszcze, bo gadacie przez całą rundę.
Trzeba Kubona będzie odjebać.
Mam takie dwa małe ready, albo Nervarien, albo Remigiusz. Remigiusz biegł za mną, przebiegł jakby questa, potem się do niego wrócił, a
Dobrze, dobrze. Jestem podejrzany mocno, powiem...
Ja questa robiłem.
Nervarien chwilę awkował,
Oj.
przed zgaszeniem się świateł.
Wywaliło mnie czy nie? Finalnie chyba nie.
Ero, widziałeś, jak strzelałem przecież.
Dwie osoby, kurwa.
O.
A mamy nakładkę, że nie widzimy, jak się strzela.
Jebać, chuj.
A to
Nudy. Dobra, uciekam, papa, dobranoc, trzymajcie się, do następnego razu.